Dzień dobry Państwu. Ja będę pierwsza, która zacznie nasz program merytoryczny. Ja będę chciała zrobić wprowadzenie do tematu. Oczywiście większość z Państwa doskonale zna fakty, o których będę mówiła. Niemniej jednak właśnie ważne, żeby rozumieć na przykład problem zderzenia skrzydła z brzozą w kontekście całego problemu śledztwa smoleńskiego. I tak samo ważne, żeby zrozumieć, że problem potraktowania rodzin smoleńskich jest znowu jednym z wielu, wielu problemów związanych ze śledztwem smoleńskim. Także bardzo proszę tych Państwa, którzy znają te... Aha, co chciałam powiedzieć, że to jest na bazie prezentacji, którą przedstawiałam w Parlamencie Europejskim w Brukseli 28 marca, żeśmy przedstawiali cały nasz zespół i ja będę bardzo szybko tutaj sygnalizowała problemy i nie wchodząc w szczegóły. Dla wszystkich Państwa, którzy będą mieli zastrzeżenia do jakichkolwiek sformułowań, które ja pokażę w swojej prezentacji, to chciałabym odnieść do dokumentu, który się nazywa Smolensk Pattern Threatens International Aviation. To jest dokument, jak gdyby dokument, w którym szczegółowo daję przykłady wszystkich tych problemów, o których teraz będę mówiła. A ponieważ nie mamy czasu, więc dokument polecam. On jest na stronie smolenskcrash.eu, czyli to jest strona tego przesłuchania w Parlamencie Europejskim. Ten dokument tam jest i wszystkie fakty, które wspierają tezy, o które będę mówiła, znajdują się w tym dokumencie, także odsyłam od razu. Więc podstawowy nasz problem to jest to, że śledztwo smoleńskie zostało przeprowadzone nierzetelnie. Na dzień dzisiejszy wiemy, oczywiście nasza wiedza zmienia się dosłownie z tygodnia na tydzień. I właśnie 16 kwietnia, kiedy myśmy byli z mężem w Pasadenie, to w Polsce miał na przykład miejsce wywiad z panem Edmundem Klichem, przedstawicielem akredytowanym przy komisji MAK, który właśnie przyznał swoimi własnymi słowami, że faktycznie przyczyna katastrofy była narzucona z góry. I to jest wywiad w radiu FM Talk, gdzie on osobiście to dzisiaj wypowiedział. Także to jest przykład, jak nowe informacje wypływają na światło dzienne niemalże każdego tygodnia coś istotnego i nowego.
Oczywiście wszyscy intuicyjnie czujemy, że podstawowe standardy śledztwa smoleńskiego były gwałcone, pogwałcone we wszystkich możliwych aspektach. Jeżeli popatrzymy na słynny załącznik 13, to praktycznie każdy punkt tego załącznika został pogwałcony przez komisję, która jest upoważniona do przeprowadzania badań katastrof lotniczych zgodnie ze standardami Międzynarodowej Organizacji Lotnictwa Cywilnego. Czyli to jest organizacja, która wie, jak się prawidłowo robi, tylko nie zrobiła tego. Oczywiście na bazie nieprawidłowego śledztwa zostały wysunięte nieprawidłowe konkluzje, a w tym procesie zostały pogwałcone prawa człowieka. I tutaj można powiedzieć, że to jest bardzo istotny punkt, który my Polacy możemy zawsze przed naszymi amerykańskimi kolegami podnosić, dlatego że wiemy, że rodziny były potraktowane, i ja to powiem po angielsku, gdyż notabene krótki koment, że mieliśmy nasze prezentacje dawać i po polsku, i po angielsku, co jest niemożliwe, więc ja będę dawała wstawki angielskie tam, gdzie to jest potrzebne i gdzie wszyscy rozumiecie i gdzie państwo, ci, którzy nie nadążają za mną, mogą to zrozumieć. Więc w jakich aspektach były pogwałcone prawa człowieka? To było cruel and inhumane treatment of the families of the Smolensk victims. I o tym będziemy dzisiaj więcej słyszeli od naszych gości z Polski. Poza tym oczywiście fakt, że śledztwo zostało nienależycie przeprowadzone, jest to również pogwałcenie praw człowieka i jest to rodzaj pogwałcenia, który byśmy określili violation of due process of law. I my w Ameryce doskonale potrafimy do tego się odnieść. W efekcie niewłaściwych konkluzji zostały przedstawione niewłaściwe bądź bezużyteczne rekomendacje co do poprawy bezpieczeństwa lotnictwa. Dlatego, że cokolwiek zostało zarekomendowane, nie odnosiło się do sedna przyczyny tej katastrofy. W związku z tym pozostawia zagrożenie bezpieczeństwa na przyszłość w podobnych sytuacjach. Także uniemożliwienie rzetelnego śledztwa stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa Polski, jak również dla pokoju międzynarodowego. A jeżeli chodzi o dlaczego, jakie mamy dowody na to, że błąd pilota został z góry narzucony? Po pierwsze, została ta informacja podana równolegle z przyczyną, z informacją o katastrofie. Zostały wysłane SMS-ami dyrektywy do członków rządu i przywódców Platformy Obywatelskiej, jaką interpretację mają dawać społeczeństwu.
A poza tym mamy taśmy Klicha, w których jasno jest udokumentowane, że strona polska wykluczyła możliwość obciążenia strony rosyjskiej winą za katastrofę. No i teraz właśnie mam tutaj ten cytat z 15 kwietnia, gdzie pan Klich potwierdza i jeszcze rozwija tą tezę i mówi wyraźnie, i to jest jego cytat, pewnym osobom zależało, aby ukierunkować badania katastrofy w stronę winy pilotów. Bardzo istotne. A także ewidentnie naciski polityczne doprowadziły do tego, że tezy usterki technicznej samolotu bądź udziału osób trzecich nie tylko były pomijane, ale wręcz można powiedzieć, dowody, które w tym kierunku by wskazywały, były, można powiedzieć, niszczone. A teza błędu pilota, oczywiście jak popatrzymy z perspektywy czasu, wiadomo, że odpowiadała zarówno Federacji Rosyjskiej, jak i obu komisjom śledczym. Dlaczego? Dlatego, że w rosyjskiej komisji mieliśmy ludzi, którzy reprezentowali producenta tego samolotu, jak również firmę, która wykonywała remont. To są takie oczywiste konflikty interesu. Natomiast w polskiej komisji pan Jerzy Miller, który był ministrem spraw wewnętrznych, ministrem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, bezpośrednio nadzorował Biuro Ochrony Rządu, czyli tą organizację, która była odpowiedzialna za bezpieczeństwo tego lotu. Tak więc obie komisje były kierowane przez ludzi, którzy działali w bezpośrednim konflikcie interesu, co z punktu widzenia amerykańskich standardów jest absolutnie oczywiste dla wszystkich. No i trzecia kwestia to jest, że przedstawiciele rządu polskiego, już nie mówię o panu Millerze, tylko o pozostałych członkach rządu, również byli, nie wszyscy, ale kilka ministerstw, szczególnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jak i Biuro Premiera, byli bezpośrednio odpowiedzialni w ramach swojej funkcji za przygotowanie i bezpieczeństwo tego lotu. Te wszystkie fakty wpływały na takie, a nie inne stanowiska tych osób. Należy pamiętać, że komisja MAK nie była komisją międzynarodową, w jej skład wchodzili wyłącznie Rosjanie i nikt więcej. A także można powiedzieć na dzień dzisiejszy, bo to nie jest teza, którą można było postawić rok temu, to nie jest teza, którą mogliśmy postawić nawet w lipcu 2011, kiedy ukazał się raport Millera. To jest teza, którą możemy postawić dzisiaj, po prawie że 9 miesiącach analizy obu raportów. I w tej chwili ta ilość dowodów upoważnia nam do tego, że można powiedzieć, że śledztwo było pozorowane. Dlaczego? Załącznik 13, trzeba powiedzieć, że Rosjanie zasugerowali i strona polska na zasadzie pasywności nie zaprotestowała i załącznik ten został przyjęty, ale nie konwencja chicagowska, bo konwencja chicagowska się nie odnosi do katastrofy smoleńskiej, dlatego że to był lot państwowy, a nie cywilny, a konwencja reguluje loty cywilne. W związku z tym procedura była zastosowana tylko załącznika 13, ale już konwencji nie. I w związku z tym znaleźliśmy się w tak zwanym prawnym limbo, w którym, co powoduje, że nie mamy żadnych narzędzi, nie mieliśmy i nie mamy żadnych narzędzi zmuszenia Rosjan do postępowania zgodnie z wymogami załącznika 13. Oni mogą, ale nie muszą, bo my ich do niczego nie możemy zmusić, bo nie mamy narzędzi prawnych. Tak samo nie mamy również możliwości odwołania. Według konwencji jest mechanizm odwołania, jest mechanizm egzekucji, ale to jest tak zrobione, że my tych mechanizmów nie mamy. W związku z tym Rosjanie mogą nam się śmiać w nos. Także, tak jak mówiłam, co jest istotne, że sam raport MAK pomija wiele istotnych analiz, które w normalnych procedurach i w normalnych standardach powinny się w takim raporcie znaleźć. I co jest właśnie takie symptomatyczne stronniczości tego raportu. On się bardzo, jak Państwo wiedzą, rozwodzi nad analizą psychiczną, psychomentalną pilota, a rozwodzi się niezwykle nad incydentem z lądowaniem w Gruzji w 2008 roku, kiedy pilot nie wylądował w Tbilisi ze względu na warunki pogodowe i rzekomo prezydent był bardzo z tego niezadowolony i rzekomo go ukarał. Okazuje się, że absolutnie pilot nie był ukarany, ale o tym już raport MAK-u nie wspomina. I również o czym nie wspomina, to nie wspomina o, wspomina o Gruzji, ale nie wspomina o Haiti. A Haiti to był lot ze stycznia 2010, czyli na 2 miesiące przed wypadkiem, gdzie wysiadł układ sterowania i układ automatycznego pilota. Bardzo poważne usterki po remoncie generalnym. Ten incydent w ogóle nie zaistniał w raporcie MAK-u, nie ma go. Natomiast jest bardzo obszerna i nieprawidłowa analiza incydentu, nawet nie incydentu, lotu do Gruzji. Także raport MAK zawiera wybiórcze, pobieżne, nieprawidłowe analizy.